Witajcie, nazywam się Magdalena Kimel i jestem terapeutą terapii poznawczo-behawioralnej.
Ja się nazywam Rafał Kimel, jestem jej mężem.
<laughs> Słuchajcie, od dwa tysiące ósmego roku razem z Rafałem prowadzimy różnego rodzaju warsztaty i rekolekcje, głównie dla małżeństw. I chcemy się dzisiaj z Wami podzielić czymś, czego doświadczyliśmy w zeszłym tygodniu, ponieważ uważamy, że poprzez to Pan Bóg bardzo się do nas przyznał. I ja osobiście odczułam, jak idzie obok mnie i troszczy się o najdrobniejszy szczegół w moim życiu. Otóż w zeszłym tygodniu przygotowywaliśmy się do prowadzenia warsztatów w miniony weekend i te warsztaty miały być sponsorowane w pełni dla każdego uczestnika. Mieliśmy mieć tych uczestników szesnaście. Natomiast w środę skontaktowałam się z osobą, która wyrażała taką chęć sponsorowania i dowiedziałam się, że jej program przewiduje sponsoring tylko dla osób bezrobotnych. Więc przeżyłam wielki szok, ponieważ na naszych warsztatach miały być głównie osoby ze wspólnot, które są zatrudnione. I już wiedziałam, że będę musiała się z nimi skontaktować i poinformować je o tym, że niestety warsztaty będą odpłatne i prosiłabym ich o zdecydowanie, czy biorą udział w tych warsztatach, czy jednak nie. Zostawiając im oczywiście zupełną wolność. I kiedy tak zaczęłam do poszczególnych osób dzwonić, okazało się, że znalazło się wspaniałe małżeństwo, które zdecydowało się zasponsorować w sumie siedem osób. Potem pojawiła się kolejna osoba, która zdecydowała się zasponsorować inne trzy osoby. Reszta osób powiedziała, że bardzo chętnie pokryje koszty za siebie. I to było dla mnie takie bardzo wyjątkowe. Te warsztaty odbyły się w sobotę. Był to cudowny czas i Duch Święty wspaniale się poruszał pomiędzy nami.
Witajcie, nazywam się Rafał Kimel, jestem mężem Magdaleny. Chciałem dodać kilka rzeczy związanych z tymi naszymi warsztatami. Takim mocnym świadectwem e, dla nas, taką wielką rzeczą jest, kiedy w trakcie warsztatów podchodzą do nas osoby i mówią: uratowaliście nasze małżeństwo. Kiedy mówią, już wiemy, co robić dalej. Kiedy mówią, tyle lat, czterdzieści lat chodzę po pustyni i kiedy widzimy zmiany w tych osobach, Nasze serce rośnie. Wiemy, że mamy iść o krok dalej, iść jeszcze, jeszcze dalej. Wczoraj mieliśmy te warsztaty, wczoraj był czas błogosławieństwa. Zaczę- kiedy osoby zaczęły błogosławić sobie nawzajem. Dar płaczu, dar radości przychodził, słowa poznania. To nas umacnia. To nas mocno, mocno umacnia w naszej posłudze. I za to jestem mocno, mocno mu wdzięczny, że owoce naszej posługi, tych właśnie warsztatów, widać w sposób i materialny, i bardzo mocno duchowy. Pewna osoba przyszła do nas i mówiła, że ma problemy z tym swoim pragnieniem ewangelizacji. Robiła często to nachalnie i nieodpowiedzialnie, jak się później okazało. Po warsztatach wciąż pragnienie ewangelizowania i mówienia o Jezusie w niej narastało. Osoba ta zaczęła mówić o Panu Bogu w sposób taki, aby, ta, aby odbiorca umiał to przyjąć w swoim własnym języku. Ja to nazywam w języku tubylców. E, czyli nie cytując tylko i wyłącznie Słowa Bożego, nie nachalnie mówiąc o tym, ach, nawróć się, ale mówiąc proste rzeczy, dziękuję Ci bardzo za to, albo świetnie to wykonałeś, chwaląc, dziękować, e, zwracając uwagę na rzeczy dobre. E, w ten sposób Pan Bóg zaczął się do tej osoby przyznawać i od dwóch miesięcy sprowadza na drogę tej osoby e, inne osoby, z którymi może już się dzielić pełną Ewangelią. Bo osoby, kiedy zaczynają odczuwać, w jego przypadku, kiedy mi mówił tą łączność, że jestem wysłuchany, empatycznie mnie wysłuchałeś, zrozumiałeś, podziękowałeś, te osoby zaczynają być otwarte na działanie też Ducha Świętego. I od tego czasu ewangelizuje dokładnie tak, jak chciał na samym początku. Nazywam się Rafał Kimmel i Bóg naprawdę robi wielkie rzeczy.
Nazywam się Magdalena Kimmel i Pan Bóg uczynił mi wielkie rzeczy.